Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na kanale Golden Maniek. Witajcie ponownie w kolejnym vlogu, drugim vlogu. Kolejny dzień, kolejne zmagania. Dziś mamy już poniedziałek. Niedziela, sobota, niedziela już tam jakoś minęły w rodzinnym, w rodzinnej atmosferze. Dziś już mamy poniedziałek, za chwilę Wam powiem, co będę dzisiaj robił, co, jak będzie wyglądał mój dzień. A póki co zapraszam Was wszystkich serdecznie do subskrybowania, komentowania, lajkowania, a ja już nie przeciągam i zapraszam Was do oglądania dzisiejszego vloga i za chwilę Wam opowiem, co ja robię w Łodzi. No i tak jak Wam, kochani, mówiłem, moim takim głównym docelowym przyjazdem tutaj do Polski to nie była telewizja, tak jak niektórzy mówili, wizyta w telewizji. Pierwszym no to było wyrobienie dowodu, a drugim takim celem to była wizyta w klinice. Jestem umówiony tutaj w klinice w Łodzi i będę sobie, będę robił, będę robił, będę laserowo usuwał chrapanie. Jakaś nowa metoda, gdzieś tam w internecie znalazłem właśnie laserowe usuwanie chrapania. No jadę, jadę jak borsuk z tym chrapaniem, odczuwalne fale sejsmiczne w pobliskich wioskach, także staram się coś z tym walczyć. No, mi ogólnie chrapanie, słuchajcie, nie przeszkadza, ja nie mam z tym problemów, no tylko wkurza mnie to, jak mnie ciągle żona gdzieś tam z łokcia szturcha, to jest chyba takie e, najgorsze podczas tego chrapania. <laughs> A ten, jak to się nazywa? A jak to ktoś powiedział kiedyś, chrapanie to jest, zaraz tu wejdziemy, no, a chrapanie to jest taka zemsta, e, zemsta faceta za gadanie kobiet w ciągu dnia. Więc zobaczymy, no, jak to będzie wyglądało. Podobno będzie to właśnie takie laserowe usuwanie. Gdzieś tam wiązką lasera będą w gardle e, obkurczać te tkanki. No zobaczymy, jak to, jak to będzie działało. Na pewno będę musiał przyjechać jeszcze. No to guziki leżą. E, na pewno będę musiał jeszcze przyjechać ze dwa razy, bo taki zabieg, e, są trzy zabiegi, więc za sześć tygodni pewno jeszcze raz wizyta w Polsce i później kolejne sześć tygodni. E, przeżycia odnośnie tego? Nieźle, da się przeżyć. <laughs> Myślałem, że będzie coś tam bardziej bolało. Są miejsca, gdzie tam troszkę tym laserem e, przyszczypał. Takie delikatne e, przyszczypanie. Zobaczymy, no. Ponoć pacjenci już po jednym, po dwóch, ale co niektórzy po trzech takich zabiegach przestają chrapać, więc będę wiedział e, za jakiś czas, czy to się coś poprawiło, czy nie. Będzie mniej obrażeń ze strony żony, to będę wiedział, że mniej chrapie. Także trzymajcie się, lecę z powrotem do Pabianic, trochę spraw jeszcze do pozałatwiania. Myślę, że coś jeszcze wam później się odpalę. Także do zobaczyska później. No i co? Szybka wizyta w manufakturze łódzkiej. Zobaczcie, nawet jest londyńskie koło. Także czuję się troszkę jak u siebie w domu, w Londynie, przy Tamizie. A tutaj mamy manufakturę.
Fajny, fajny kompleks. Jak ktoś jeszcze nie był, to serdecznie zapraszam. Tutaj latem dużo rzeczy się fajnych odbywa. A chyba nawet mają lodowisko tutaj. Nieraz tutaj jest plaża, lodowisko robią tutaj jakieś fontanny. Idziemy teraz do głównego, do głównej, jak to powiedzieć, centrum handlowego, tak. Coś muszę też zjeść, bo śniadania nie jadłem przed tym zabiegiem. Także głodny jestem. Idziemy coś tam wszamać. No, także tyle. No i co, kochani? Przyszedłem na stare śmieci jeszcze. <laughs> Odwiedzam miejsce, w którym, można powiedzieć, gdzieś się wychowywałem. Tam, gdzie to okna, był pokoik. Tutaj razem z mamą, tatą, tu się urodziłem. Pierwsze trzy lata spędziłem właśnie tutaj. Tu mieszkała moja babcia z dziadkiem. Tu pamiętam dziadka garaż, gdzieś wspomnienia. Tu zawsze była taka meliniarnia na dole. Tutaj zawsze e, oni zostawiali często te, e, jak to się mówi, butelki po winie. Pamiętam, że za dzieciaka zawsze jak zostawili, to parę groszy wpadało z tych butelek, gdzieś się to oddawało. Tutaj dziadek miał garaż. Tutaj pamiętam, że był też, tu był jeszcze jeden garaż. Tutaj były jakieś komórki takie porobione.
Na węgiel.
Na węgiel, kibelek, <laughs> także no, takie czasy. Powiem wam szczerze, wlazłem tam jeszcze, chyba żyrandol tam jest, kurde, babciny. Tam obraz jeszcze wisi? Ja cię kręcę, no. Tu pamiętam, tu pamiętam, dziadek miał też taką piwnicę i te gołębie zasrane. Tutaj sąsiad miał taką klatkę z tymi gołębiami. Gdzie? Czekaj.
Jakbyś zbliżenie zrobił.
No, bo czekaj, może mi się uda. No jest tam jakiś obraz, ale nie widzę stąd z daleka, nie wiem, czy będzie to widać. No i siemanko, kochani, mamy kolejny dzień. Wczoraj już po tej klinice niestety nic się nie wydarzyło ciekawego. Zwiedzanie rodzinki, gdzieś tam jeszcze z dzieciakami, jakieś lody, gofry. Spędzaliśmy gdzieś chwilę. E, dzisiaj mamy już wtorek, kolejny dzionek. Tak jak mówię, siostra mnie wyciągnęła na rynek. E, rynek w Pabianicach przy ulicy Moniuszki. Tak on się prezentuje. No miał być ten jeden z większych rynków. Siostra mówi, że to był ten, miał, miał być ten duży rynek. No tu rynki, z tego co wiem, to się odbywają we wtorek, w piątek. No i podobno jest jakiś rynek w czwartek z jakimiś starociami. Czy uda mi się tu pojechać w czwartek? Zobaczymy. W czwartek mam jeszcze umówioną wizytę w sprawie dowodu. No i z takich jeszcze informacji, w środę, w środę jadę do Sosnowca. Także dostałem wizę, dostałem specjalne zaproszenie od Odyna, wypisał mi wizę na paszporcie Polsatu. No i mam zamiar tam <laughs> pojechać, odwiedzić Tymona, odwiedzić sklep odyńców kropka p l. Także serdecznie zapraszam do, w ogóle do sklepu. Pamiętajcie, że na hasło Maniek macie zniżki. Może się spotkam z seniorem Odynem. Także zobaczymy. Wszystko będzie Będę wam to wszystko gdzieś tam starał się nagrać i pokazać, także tyle, kochani. No nic, ja idę popatrzeć, co na tym rynku jest i zobaczymy, co dzisiaj się jeszcze wydarzy. A, no dzisiaj na pewno jeszcze będę jechał na cmentarz, bo dziś jest rocznica śmierci mojego taty. Też z tego powodu przyjechałem również do Polski, żeby dzieci, bo dzieci nie mogły być na pogrzebie, także przyjecha-, przyjadą dzisiaj, pojedziemy na cmentarz, złożyć znicze, kwiaty. No i tak będzie dzisiaj wyglądał dzień mój. A później co będzie, to nie wiem. Zobaczymy. Pomału się szykuję do wyjazdu do Sosnowca. Idę do Urzędu Miasta w Pabianicach odebrać wizę od Odyna na przyjazd do Sosnowca. Dostałem taką dwu, dwugodzinną wizę w Sosnowcu, Urząd Miasta Pabianic. E, tutaj mamy piękny e, taki mural chyba. No już teraz to już trochę się zrujnował. Pamiętam, że to fajnie wyglądało. No taki mural. No i co? Jestem przy sławnym obiekcie, czyli S D H. S D H Trzy Korony z połem. Tutaj kiedyś tętniło życie. E, obok tego właśnie były też budki z hamburgerami. Zobaczcie tutaj z połem. Jeszcze napis widnieje. Trzy korony tam na górze. Proszę bardzo. Duży budynek, zawsze tu się dużo rzeczy działo. A teraz no cisza, nie ma tam zbytnio dużo rzeczy. Zaraz wam pokażę jeszcze, gdzie były budki z hamburgerami. No tutaj, kochani, parking przed S D H-em. Kurczaki z Rożna. Kurczaki z Rożna, bardzo pyszne swego czasu. Nie wiem, czy tu się e, jakość tych kurczaków nie pogorszyła. Mam nadzieję, że jest taka sama. Fajnie to wygląda. Mówię, tutaj kiedyś były takie budki. E, tutaj właśnie stały te wszystkie budki, takie wiecie, z takiego plastiku, włókna szklanego, ja nie wiem, takie budki. I tu sprzedawali te e, słynne hamburgery. Hamburgery, no tu zawsze się po nocy przyjeżdżało gdzieś na hamburgery, one były czynne dwadzieścia cztery H. No i no co, nic po nich nie zostało, jedynie co, to sławna pajda, pajda w Pabianicach. Tutaj można przyjechać na taką fajną kanapeczkę, zjeść sobie smacznie. E, przyjeżdżałem tu często właśnie na te pajdy. I tyle, kochani, no tak to wygląda, no nic tu się nie zmienia, czas tu się zatrzymał. Sporo starszych ludzi widać, młodzieży nie widzę tu za dużo. Same apteki, banki, pożyczki, chwilówki. <laughs> Miasto wymiera. Powiem wam szczerze, byłem tu wieczorkiem gdzieś tam się przejechać, to po godzinie dziewiątej. Żywej duszy. Zamkowa, proszę bardzo, nadal jeszcze w remoncie. No nic, kochani, ja za chwileczkę zmykam, tak jak mówiłem, na cmentarz do taty z dzieciakami. No i jutro widzimy się już w Sosnowcu. Postaram się wam pokazać Sosnowiec. Sam jestem ciekawy, co mnie tam czeka. <laughs> Także trzymajcie kciuki, aby się udało bezpiecznie wrócić stamtąd. Słuchajcie, jest akcja, babcia dała wnuczkowi telewizor. Wynosimy od babci telewizor. sześćdziesiąt pięć cali telewizor wynoszę. <laughs> No co babcia, no? Akcja na wnuczka jest, tak? Akcja na wnuczka, tu z siostrą telewizor z babki. Dobra, żeby nam nie upadł, bo to... Ja wam powiem historię. Moja babcia e, co roku kupuje nowy telewizor, nie?
Dobra, słuchaj teraz.
Nie mam, czekaj. Co roku kupuje nowy telewizor. E, teraz chcę sobie kupić siedemdziesiąt pięć cali kuchni.
Ciężko mi jest.
Słuchajcie, jest akcja, babcia dała wnuczkowi telewizor. Wynosimy jej od babci telewizor. sześćdziesiąt pięć cali telewizor wynoszę. <laughs> No co babcia, no? Akcja na wnuczka jest, tak? Akcja na wnuczka, tu z siostrą telewizor z babki. Dobra, żeby nam nie upadł, bo to... Ja wam powiem historię. Moja babcia e, co roku kupuje nowy telewizor, nie? Nie mam, czekaj. Co roku kupuje nowy telewizor. E, teraz chcę sobie kupić siedemdziesiąt pięć cali kuchni. <laughs> Kochani, dojechałem. Zobaczcie, jestem. <laughs> Udało się dotrzeć. Za chwileczkę wjeżdżam do sklepu odyńce kropka p l. Także Sosnowiec przede mną. W końcu się udało. Jadę, jadę tam zobaczyć, co tam u nich słychać, u chłopaków w sklepie. E, mam nadzieję, że ktoś przyjedzie przebić piątkę. Także może coś nagramy. Na pewno coś nagram ze sklepu. Zauważyłem właśnie tutaj, że w Sosnowcu mają te. Tu się chmury produkuje. Pełno kominów i, i chmury produkują. <laughs> Także ciekawe, ciekawe. Zaczynają się problemy. Wjechałem w jakąś uliczkę. <laughs> Tutaj ma być niby rondo. <laughs> A ulica wygląda normalnie, jakby tu czołgami jeździli. Także pierwsze zaskoczenie już jest. W ogóle gdzie ja wjechałem? Gdzie to jest rondo? Przy, przy tym kontenerze? Aha, to tu jest to rondo. O matko, tu samochody stoją na rondzie, na środku. Także wolna Amerykanka się zaczyna. Dobrze. To lubię. No, ile mi zostało? Dwie minuty do sklepu. Tylko trzeba tu jakoś tymi kanałami. Sosnowiec, Zagłębie, Sosnowiec tam widzę. Napisy. Pozdrawiam wszystkich kibiców. Ja tam nie kibicuję nikomu, ale wszystkim, wszystkim, wszystkich pozdrawiam, o tak. Kochani, sklepu jeszcze nie znalazłem, ale pierwsze co się rzuciło w oczy, jak tutaj przejeżdżałem, no to standardowo e, samochód e, seniora Odyna. Także zapukam do niego, zobaczę, czy jest w środku, czy już może jest w sklepie. Także idę się z nim przywitać. Też był jakiś mój cel spotkać e, tatę Adama, poznać go osobiście, pogadać. No i zobaczcie. Odynobus e, seniora zaparkowany, jadę szukać sklepu. No słuchajcie kochani, ja już dotarłem na miejsce. Sklep Odyńce, proszę bardzo. Odyn senior już przed sklepem. Jeden z widzów tak samo przyjechał przebić piątkę. Za chwileczkę wejdziemy do sklepu. Ja się z nimi już tu przywitałem, więc nie będę robił takiej głupiej ściemy, że będziemy się witać <laughs> pod publikę. Także my już sobie tutaj pogawędziliśmy. No i idę zobaczyć ten sklep Odyńce. Tyle o nim słyszałem, ale pierwszy raz będę na miejscu, także fajnie. Słuchajcie kochani, ja już jestem w końcu w sklepie. Jestem na Rambo cały. Proszę bardzo, ustrojony. Gumowce to chyba Adama z Tamizy. Żeście mu założyli, co? Tak jakoś kojarzę te gumiaki.
Wystaweczka, proszę bardzo, detektory. Połowy pewno nawet w ręku nie miałem. Jest Deus. Deus to jest Deus, kurde, kubeczki, podziękowania. Tutaj się trochę, a tutaj jeszcze kolejne wykrywacze. Sita. Sita oczywiście pozdrawiam. E, pana Sito od Sit. No i przypominam, kochani, dla wszystkich, którzy by chcieli nabyć jakieś koszulki, gadżety, wykrywacze, że na hasło Maniek macie zniżkę, także walić mi tutaj. <laughs> Tu jakieś gadżety, co tu się dzieje wszystko. No i gablota, słuchajcie, w końcu mogę popatrzeć jeszcze raz na rzeczy, które były przeze mnie gdzieś dla Adasia rejestrowane. I te hamerki. No, mogę powiedzieć bez mała, gdzie wszystko zostało znalezione, bo pamiętam.
Następny będzie Deus albo Legend, no.
Tutaj złoto, srebro
Jak się spodoba i coś się znajdzie dobrego, no to akurat.
i kula z tamizy jest. Fajnie, fajnie to wygląda. Tu od Kasi i, i od Kasi, od Patryka dostałem, słuchajcie, paszport.
Patryka.
Fałszywy.
Nie fałszywy, trochę przeterminowany, ale w Photoshopie wszystko zmienimy. Jest normalnie tutaj znak, jak to się nazywa?
Wodny.
Znak wodny, paszport, proszę bardzo. Mam ten all inclusive, mogę tutaj wszystko, jest żarcie, wszystko jest w cenie, picie, oni podobno mówią tu ten. E, tak, po polsku mówią, no <laughs> i, i chcą mi dać takie rzeczy.
Po polsku. Po polsku mówią.
E, co tu mamy tutaj? Walka w Kiślu, pakiet pozytywny zawiera. No to już później będziemy to działać, będę to czytał, <laughs> ale mam paszport, żeby nie było. Proszę bardzo, szukałem w domu paszportu Polsatu, ale na miejscu dostałem wręczony taki. Także jest.
Widzisz, zamiast klucza dostałeś paszport.
Widziałeś? W Pabianicach mi klucz do miasta Pabianic chcą dać, a tu paszportem w Sosnowcu mnie witają.
Od razu.
E, jeszcze muszę się rozejrzeć, bo tutaj podobno są jakieś lokale, także coś może zamieszkam gdzieś tu.
Do wynajęcia.
Kolega MacGyver Sosnowca przyniósł mi takie, takie ustrojstwo, słuchajcie. Yy, przenośna ładowarka do Deusa e, jedynki, do tych białych cewek. Możecie sobie baterię podładować takim oto czymś. Chłopak sam to drukuje, robi, także pff, MacGyver, normalnie MacGyver z Sosnowca, kolejne zaskoczenie i to pozytywne. Ja jestem mega zaskoczony, ekipa cały czas tutaj się schodzi, co, coraz więcej ludzi, senior tu przyjmuje, tutaj ja coraz mniejszy, ja coraz mniejszy, z metra cięty zawsze byłem.
A ty coraz mniejszy jesteś. Tak nic nie robisz.
<laughs> Coraz malutki taki. Dobra.
Dostałeś to? A masz dla niego paszport?
Dostałem, a co? Ja mam paszport już.
Podobno mu już ktoś dał, tak?
Już mam, mam, no. <laughs> Dobra. No to słuchajcie, słuchajcie, wchodzę tu na włości do Odyna.
Bo ci się...
Nic mnie tu nie...
Bajzer jest.
A, zajrzymy tu, słuchajcie. Ty, to też wygląda na większe. Oszukujesz tej kamerze. <laughs> Ale...
Ale ja innej kamery używam.
No, innej kamery. No nie będziemy tu grzebać, jest dobrze, jest stół, jest wszystko, jest łóżko.
Łóżko na trzy osoby.
Łóżko na trzy osoby, to można się...
I drzwi zamykają się. A one były rozsuwane.
Panie. Tak?
No zobacz.
Aha. No to żeś se tu kurde zrobił. No i dobrze, jest dobrze. Był, był szybki wjazd na chatę. <laughs> Był szybki wjazd. No. Czarną Wołgą nie jadę, ale jest srebrna strzała. Także jedziemy.
Chyba przycisk prestiżu.
O panie.
Ale nie, nie wiadomo, czy się włączy.
A ja wczoraj szukałem właśnie dokumentów u rodziców i znalazłem swoje właśnie dokumenty, jak Fiestę przerabiałem w gaz. To jeszcze była nawet instrukcja, karta gwarancyjna, gdzie nigdy jej nie użyłem.
Hmm.
Także no, jedziemy teraz pod mój samochód i lecimy do Pałacu Szena.
Szena do muzeum.
Spotkać się z Kasią, ee, przebić pionę w końcu, zobaczyć się osobiście. No jest ten słynny Pałac Szena, tak?
Pałac Szena.
Pałac Szena.
Kiedyś wejście główne było od strony kolejowej, a od chyba stu lat, albo nie, w jakichś latach pięćdziesiątych chyba, wejście z od drugiej strony.
Fajnie to wygląda. I tutaj gdzieś mogliście, wtedy macie to pozwolenie, mogliście tu szukać, nie?
Tak, tutaj, mhm, wokół.
No liście wam ładnie odgarnęli, także już jest pole do popisu. Ładnie to wygląda. Fajny taki park. No nic, idziemy. Idziemy się spotkać z Kasią. Kochani moi mili, czas dobiegł końca w Sosnowcu. E, właśnie sobie jeszcze stanąłem przy takim billboardzie. Sami zobaczcie. Fajny billboard. Masz paszport? Zagłębie Dąbrowskie, witamy Sosnowiec. Proszę bardzo. Ja? Mam paszport. Mam paszport, zobacz. Mam paszport. <laughs> Jak to ktoś powiedział z widzów, którzy mnie odwiedzili, których serdecznie wszystkich pozdrawiam. Dziękuję oczywiście wszystkim, którzy przybyli pod sklep Odyńce. Dzięki wielkie za spotkanie, miło mi was było poznać. Dziękuję za wszystkie prezenty. No i co, kochani, jak to ktoś powiedział, Maniek sam w Sosnowcu. <laughs> Jak to był ten odcinek Kevin sam w Nowym Jorku, także Maniek sam w Sosnowcu. Żegnam się z Sosnowcem, mam nadzieję, że jeszcze tu kiedyś zawitam, a w tym odcinku już się z wami żegnam. Zapraszam do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że już będzie odcinek wykopkowy, już gdzieś z Tamizy albo z pola. Także trzymajcie się, kochani. Do następnego odcinka. Hej!
Two, three, let's go!